Rok 1985. Jestem początkiem nowych czasów. Orędzie 302. 1 stycznia 1985 roku. Uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki Maryi. Ja jestem początkiem nowych czasów. Moi umiłowani synowie, jednoczycie się dziś z całym Kościołem dla uczczenia mnie, prawdziwej Matki Boga i waszej Matki, w odniesieniu do nadprzyrodzonego życia wiary i Bożej łaski. W tym dniu, oznaczającym dla was początek nowego roku, wszyscy w Kościele zwracają na mnie swoje spojrzenie. Biskupi, kapłani, osoby zakonne i wierni. Patrzą na mnie, waszą mamę. Ja zaś mówię wam, że każdy z was powinien mnie kochać, słuchać i iść za mną, ponieważ jestem waszą mamą i jako taką mnie czcicie. Dziś w uroczystość mojego Bożego Macierzyństwa pragnę dać Kościołowi przesłanie, które powinno być wysłuchane i przyjęte. Jest to przesłanie ufności i nadziei. Chociaż Kościół wezwany jest do znoszenia trudności i cierpień, chociaż czas jego krwawego oczyszczenia naznaczony jest męką i agonią, nadchodzi dla niego chwila nowej wspaniałości i drugiej pięćdziesiątnicy. Moi ukochani synowie, nigdy nie traćcie ufności i nadziei. Tyle bowiem kiełków dobra i świętości rodzi się w ciszy i ukryciu, pomimo wielkiego hałasu wywoływanego wszędzie przez zło. Te drogocenne kiełki nowego życia pielęgnowane są każdego dnia w tajemnym ogrodzie mojego niepokalanego serca. Zwracajcie jednak uwagę na trzy poważne niebezpieczeństwa zagrażające wzrostowi dobra w was, które już wiele razy wam ukazywałam. To niebezpieczeństwo oddalenia się od prawdziwej wiary przez podążanie za licznymi błędami, których się dziś naucza, niebezpieczeństwo rozbicia wewnętrznej jedności Kościoła z powodu ciągle rozszerzającej się w jego życiu kontestacji papieża i hierarchii, niebezpieczeństwo stania się ofiarami zeświecczenia i moralności zezwalającej na wszystko, prowadzącej was do rezygnacji z codziennej walki ze złem i grzechem. Jeśli pozwolicie, bym was prowadziła, będziecie kroczyć bezpieczną drogą miłości i świętości.
To jest przesłanie umocnienia i pociechy. Aby doznać pociechy, powierzcie się wszyscy waszej niebieskiej mamie. Dzięki niej w wielkiej prowadzonej przez was bitwie znajdziecie siłę i umocnienie i nigdy nie stracicie odwagi w obliczu napotykanych trudności. W nowym roku wzmogą się jeszcze bardziej czekające was doświadczenia i cierpienia, bo właśnie weszliście w decydującą fazę tego, co wam przepowiedziałam. Bliskie jest wielkie i krwawe doświadczenie, które ma wstrząsnąć całą ziemią. Ono przygotuje ją jednak do zupełnej odnowy, która dokona się przez tryumf mojego niepokalanego serca. Im silniejsze jednak będzie doświadczenie, tym większa stanie się moja obecność u boku każdego z was, aby was pocieszać i umacniać. Jeśli będziecie żyli w moim niepokalanym sercu, nie zatrwoży was nic z tego, co może nadejść. W moim matczynym schronieniu zawsze będziecie bezpieczni, otoczeni światłością i obecnością Przenajświętszej Trójcy, kochającej was i otaczającej swą Bożą opieką. To jest przesłanie zbawienia i miłosierdzia. Powinniście być moją silną pomocą, którą chcę dziś ofiarować całej ludzkości, aby wprowadzić ją na drogę dobra i miłości. Ja jestem drogą tego powrotu. Jestem bramą Bożego Miłosierdzia. Pragnę, by wszystkie moje zagubione dzieci powróciły przez was do Pana. Czeka On na nie z niepokojem i radością Ojca, który je kocha i chce zbawić. Przez to staniecie się narzędziami Bożego Miłosierdzia w czasach nadchodzącego największego tryumfu miłosiernej miłości mojego Syna Jezusa. Ujawniam się dziś w tak intensywny sposób, aby być waszą ufnością, pociechą i ocaleniem w tych ostatecznych czasach, w których żyjecie. Dokonuję tego, dając wam orędzia za pośrednictwem mego tak małego Syna oraz objawiając się stale i w nadzwyczajny sposób w wielu regionach świata. Wierzcie w moje zaproszenia, przyjmujcie moje przesłania, zwracajcie uwagę na moje znaki. Jestem królową pokoju, jestem początkiem nowych czasów, jestem jutrzenką nowych dni. Razem z papieżem, moim pierwszym umiłowanym synem, błogosławię dziś was wszystkich w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.